Hej, siemano, widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Bedwars na Coxcrafcie, ale odcinek się kończy, gdy stracę łóżko. To, co stoi przede mną tło. Ogólnie odcinek dzisiaj nagrywam sam, w piątek normalnie wleci kolejny i pasowało było budować endstone, żeby jednego tak szybko nie stracić <laughs> i żeby odcinek nie trwał 2 sekundy. Więc zabudowujemy. Tutaj widać, że umiem probudować, więc trzeba kupić kilof teraz. <laughs> Nie służy mi coś ten netherrack. <clears throat> Więc kupujemy kilof i lecimy szybko skopać to, co zepsułem. Ogólnie przed dalszym obejrzeniem tego filmu zostawcie subika i łapeczkę w górę. Komentarz będzie gdzieś w trakcie odcinka na serduszko. Więc możemy lecieć do rozgrywki. Wełna. <clears throat> Jakieś narzędzia podstawowe. Nie stać mnie oczywiście. <laughs> I drabinki. Refa jeszcze można kupić. Więc już jesteśmy wykupieni. Ciach, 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 ciach. I lecimy po przeciwników. Najpierw można lecieć do białego, bo nie obudował łóżka. Full skupienie oczywiście, żeby nie spaść. Jak na tym się wyłożę, to trochę beczka. <laughs> Oho, leci na nas. Dzisiaj chyba formy nie ma. Chodzi u mnie oczywiście. Albo nie zwrot akcji, proszę państwa. Zniszczy mu beda. Dobrze. Zniszczył mu beda, my idziemy sobie szybko kupić coś. Beda jeszcze obudować wełną. <clears throat> Żeby odcinek za szybko się nie skończył. Ciach. Ogólnie pomysł tam kiedyś wyświetlił mi się na głównej chyba u Assassinka. Link będziecie mieli w opisie filmu. Możecie wpaść i sobie oglądać, jak on to zrobił. Dobra, ale on leci na high ground, bo mu się gierki pomyliły trochę. Więc taktyczny fireball. On coś pisze? Czy on sobie jakiś safe robi? Aha, schron, dobra. Taktyczne do schronu. <laughs> Jeśli macie pomysły na jakieś odcinki, możecie wpisać w komentarzu.
Nie mam już materiałów. Nie możemy zginąć, żeby <clears throat> nie stracić, znaczy żeby odcinek się nie skończył. Osoba została wyeliminowana już ostatecznie. Final kill tak zwany. Więc kupujemy. Ciach. Jest osoba znowu na górze. Już mi myszka chyba, sensor mi nie wytrzymuje napięcia. No i <clears throat> chyba koniec odcinka będzie. Proszę Państwa, czy ma kilof? Nie ma kilofa. Nie ma kilofa, ale zwrot akcji. Piękny dla nas. Możemy teraz kupić sobie rzeczy różne, póki oni się tam klepią. Odłożyć szybko itemki, ciach, ciach, ciach. I szybka klepa. Minecraft klepa. Wszyscy mają łóżka, więc się odrodzą jeszcze. Protection na zbrojkę. My mamy żelazną. Kupujemy fireballa. Drabinki, więcej bloków. Rzeczy można schować. Ja bym serefa kupił trochę. I fireballa jeszcze jednego. Dobra. Kupujemy. Fireballa. Rzeczy można już schować. Ciach, ciach. 1, 3. Pach. Szybko ustawić te rzeczy. Tam jest morski. Z której strony będzie teraz najlepiej do nich iść? Zaatakowali mnie w dwójkę, to już nie wiadomo odkąd do nich iść. Nie wyszło. <laughs> I lecimy. Pro. Złoty został. Czy ma tam beda, więc lecimy do niego oczywiście. Dostajesz szybką klepkę. Leży. Po bedzie. Kupił sobie żelazny mieczyk, co mi się niezbyt podoba. Więc kupujemy też żelazny. TNT, TNT. Jabłko, fireball. Więcej wełny. Zawsze lepsze. To chowamy. Stawiamy szybkie itemy.
Ciach. Ustawione. Trzeba popracować nad tempem. <laughs> Lecimy znowu. Pro, oczywiście, movement. Lecimy. Ciach. Gdzie on jest? Nasza okazja, nasza okazja. Ale pro. I GG. Lecimy do kolejnej arenki, bo udało się nam wygrać. Jesteśmy już w kolejnej arence. <clears throat> Zaczynamy. Tym razem będziemy grać z Endstone'em. Znaczy bez Endstone'a, chciałem powiedzieć. Przejęzyczenie szybkie. <laughs> Zaliczone. Od razu można dojechać osobę obok, która jest. W bazę obok oczywiście. Jakiś problem jakiś z wysłowieniem jest. <laughs> Ciach, ciach. No dobra, czyli już się do nas spróbował budować. Trzeba ostrożnie z blokami. On ma drewniany miecz, to raczej chillowo. <clears throat> Nie komentujcie tego, proszę. <laughs> I teraz słowo na serduszko. Żeby dostać serduszko pod komentarzem, napiszcie nie umiesz budować. O, nie umiesz budować i przypinam wam serduszko pod komentarzem. I lecimy dalej z odcinkiem. On już do nas leci, agresywny pan. Lecimy mu szybko beda dojechać. O nie, ja zapomniałem, że ja gram, że jak stracę beda, to koniec. A nie, że... To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Łóżko zostało zniszczone, więc widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia. Siemka!